Halo, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny odcinek ze Spider-Mana 2. Oczywiście kontynuujemy sobie naszą dalszą rozgrywkę wśród naszych obu Spider-Manów.
Muszę się skupić. Ludzie mnie potrzebują.
W poprzednim odcinku zmierzyliśmy się z Sandmanem i jak widzimy teraz <laughs> jesteśmy w pozostałościach części miasta. O ile pamiętam, jest to część Wall Street dokładnie. No i mamy za zadanie pomóc naszym mieszkańcom. Moi drodzy, mam nadzieję, że poprzedni odcinek wam się spodobał. Był co prawda troszeczkę chaotyczny, zdaję sobie z tego sprawę, ze względu na to, że no troszeczkę się tą grą podjarałem. Jaram się nią nadal, co prawda już troszeczkę na chłodno do tego podchodzę, bo nagrywam to dzień tak naprawdę później, kolejny odcinek.
Dziękuję.
No ale zobaczymy. Zapewne raz nas, nie raz, nie dwa jeszcze ta gra zaskoczy, więc mam nadzieję, że będę w stanie, że tak to nazwę, opanować gdzieś tam emocje.
Spidermanie, szef cię potrzebuje! Spidermanie, masz chwilę? Rozmawiałem z pobliskim posterunkiem, ale linia padła. Musimy się tam przebić, żeby pomóc rannym.
Robi się.
Dobra, usuń przeszkodę. Mam nadzieję, że to jest tam.
Udało się!
Możecie jechać, panowie.
Panie Parker, musi mi pan pomóc postawić jabłkę na nogi.
Co mam zrobić?
Trzeba wejść na dach budynku na rogu Wharf i Lafayette.
Jaki jest plan?
Sieć telekomunikacyjna zostanie przywrócona dopiero za kilka godzin, więc stworzymy własną.
To duża akcja. Dawno temu ją zaplanowałeś?
A, marzę o tym chyba od 7. klasy, a zaplanowałem jakieś 2 minuty temu.
Dobra, to lecimy. Trzeba tą aplikację przywrócić. Oj, czemu to tak? Chyba nas blokuje ta mapa po prostu. Zauważyłem, że jest coś takiego, że jeżeli wyjdziemy tak naprawdę poza obszar dany na przykład mapy, który jakby nie dotyczy misji, aby biec po ścianie. Okej, dobra, no ale to już umiemy.
Gdzieś tu powinna być wyrzutnia.
Nie ma problemu.
Co to w ogóle jest?
I jakiś startup wykorzystuje czujniki pogodowe i te wyrzutnie do badań nad środowiskiem.
A ten startup się na wszystko zgodził?
Tak, rozmawiałem z jego szefem. Przemiły facet. Bardzo się cieszył, że pomoże Spider-Manowi.
Dobra.
Dobra, mów co robić.
Masz drukarkę 3D wbudowaną w wyrzutnię sieci, prawda? Musisz coś szybko wydrukować. Wysłałem schematy.
Mamie.
To mi wygląda na drona. My nie szpiegujemy ludzi.
O, nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. Mieszkańcy będą wysyłać zgłoszenia, a one trafią do tych dronów. Nazwałem je drony rozpoznawcze urbanistycznego habitatu.
DRUH. Mam nowego druha?
Tak jest! <laughs> W 7. klasie byłem taki uroczy.
Tak, to jak mam go odpalić?
Wykrywam sporo innych sygnałów, więc proszę podążać trasą, którą zaznaczyłem. Wtedy sygnał będzie lepszy.
Kurde, to nie jest takie łatwe, wiecie?
Lokalna sieć powinna działać. Dam znać użytkownikom. Zgłoszenia powinny zacząć spływać lada chwila.
O, coś się szykuje.
Udało się!
Wracamy do gry.
Mamy awans na drugi poziom i czy my możemy sobie jakąś punkt umiejętności rozdać? Tak jest, jeden punkt umiejętności więcej. Otwórz drzewko umiejętności. Jak to tutaj wygląda? <laughs> O, jak śmiesznie. Kurde, jak to faktycznie wygląda. I czekajcie, wspólne drzewko umiejętności zawiera umiejętności, których mogą używać obydwaj bohaterowie. Ma również własne drzewko umiejętności. Okej. Pajęcze smagnięcie, dzięki niej można wyrzucić wielu wrogów w powietrze. Kupią wywydo. Dobra, dobra. No to kupmy, bo chyba i tak mamy jakby zalecenie, żeby ją kupić jako pierwszą. Kontynuuj, punkty doświadczenia. I widzicie to, co właśnie mówiłem wcześniej na poprzednim materiale, że faktycznie jest tak, że mamy osobne drzewko umiejętności dla Petera, osobne tutaj dla Milesa i jeszcze wspólne dla obu Spider-Manów, nie? Także super sprawa, naprawdę. Jakby mamy te pajęcze smagnięcie zrobić? L1 i X nacisnąć i wyrzucamy w powietrze ich. Dobra, co mamy dalej?
Jest! Mamy zgłoszenie przestępstwa.
Oj, <laughs> chyba jeszcze nie ogarniam tych skrzydeł. Chyba jeszcze to nie ten czas. Dobra.
Dalej! Ruchy!
A co oni tutaj robią?
Jest sporo czasu. Gliny są zajęte piaskiem. Wyczyśćmy to miejsce. Dalej, ładować!
Mhm.
Tu jest! Rozwal go!
Kradzież broni? Nie ma opcji.
Trzymaj się planu!
Kto normalny zakłada klub strzelecki w mieście?
Chyba złożę petycję, żeby zastąpić wszystkie kluby strzeleckie czymś lepszym.
Ale nie trafiliśmy.
Może klubem komplementów. Są nieszkodliwe i nic nie kosztują. Na przykład umiesz świetnie obrywać. Brawo! Hej, to nie takie głupie. Mniej broni, więcej
A, na tej zasadzie.
Po co się starasz, skoro przegrałeś?
Tylko nie sieć!
Jest na górze!
Uwaga!
No i mamy to. Czy jeszcze ktoś został?
To była spora ekipa.
Nie, wszystko.
Skorzystali z tego, że miasto tonie w piasku. Chciałbym wiedzieć, co wstąpiło w Marko. Idą kolejni. Przywitajmy ich ciepło, w pajęczym stylu.
Gadżety. Powstrzymuj przestępstwa, by zdobywać części sprzętu, których możesz użyć do tworzenia potężnych ulepszeń. Przejdź do gadżetu. Wydaj część sprzętu na zakup strzałów wzwyż? Okej. Pokonuj wrogów, aby mieć szansę na utrzymanie amunicji gadżetu. Aha, bo to jest wyrzutnia sieci normalnie pod R1. A tutaj mamy R1 i trójkąt. Dobra. Teraz sprawdzimy, jak to będzie działać.
Przeszkadzasz nam! Tak, to jedna z moich supermocy.
Chłopaki, moja apka wciąż nie działa. Wiem, próbuję improwizować. Potrzebuję chwili, oddzwonię.
Myślisz, że jest na mnie zły?
Stres czasem przybiera postać gniewu. Po prostu dalej pomagaj ludziom.
Teraz ty mówisz, jakbyś był zły.
Nie jestem zły, Miles, tylko skupiony.
Moja mama też zawsze tak mówi, gdy jest zła.
Przestań, przecież znasz mnie od dawna. Czy ja się kiedykolwiek wściekłem?
Niech pomyślę.
To było pytanie retoryczne.
Już wiem, byłeś zły, jak kiedyś graliśmy u ciebie w planszówkę i ciągle przegrywałeś.
Nie byłem zły na ciebie, tylko zły na wszechświat.
Dobra, nie idzie nam to najgorzej, moi drodzy.
Cel! Au! Nie pajęczyny! Mamy go!
No i elegancko. O, jeszcze tam jest jeden.
Mamy to. Odpukać, tak jak mówiłem, dobrze nam idzie. Nie wiem, czy później nie pomyślimy, żeby sobie troszeczkę nie punkt umiejętności, a poziom trudności zwiększyć o 1, albo otworzyć aplikację.
Dobra, nowa apka się kompiluje. I uznałem, że przy okazji możemy trochę ją podrasować.
Nie musi być nie wiadomo jaka. Wystarczą nam zgłoszenia mieszkańców.
Totalnie. <laughs> Póki trwa aktualizacja, poszerzymy sieć. Sprawdźmy, co u Milesa.
Przełącz na Milesa.
Tam. Miała problemy z oddychaniem.
Miles, masz chwilę?
Co mam zrobić?
Wejdź na dach pobliskiego budynku.
A potem pójść, aby wykonać wzmocniony skok. Dobra.
Ej! Wcześniej miałeś nerwowy głos. Wszystko gra?
Tak, po prostu mam dużo na głowie i jestem głodny, a w automacie z przekąskami są tylko te bezsmakowe krakersy niskosodowe.
O, rety.
No jeszcze nie umiem, kurczę.
Jakoś przeżyję.
To chyba inaczej działa nieco.
Hej, wreszcie zająłem się tym ulepszeniem apki, o którym mówiłem. Z pomocą moich druchów. <laughs> To taka fajna gra słów, której jeszcze nie rozumiesz, ale zaraz zrozumiesz.
O, dobra. Już mniej więcej ogarniam.
Jest jeszcze sporo pracy.
No ale przecież jak tam chcę pójść, nie mogę? Mogę, dobra. Na tamten budynek mamy wyjść. Który to jest? To jest ten, dobra. O matko, co tu się stało? Widzicie to? Ale glitch.
Okej, jestem.
Gdzieś tu powinna być wyrzutnia.
Nie widzę tu niczego, co przypomina wyrzutnię.
Wyrzutnia, wyrzutnia.
Może przysypał ją piach.
O właśnie.
Okej, już widzę wyrzutnię. Co dalej?
Wydrukujesz drucha w 3D.
Z której strony to się... O właśnie.
Już kumam. DRUH. Niech zgadnę. Dron ratunkowy Ultraherosów.
Blisko, ale to bez znaczenia. Wykorzystuję skorelowane sygnały przestrzenno-czasowe.
Czyli droga radiowa? Ho! Jesteś genialny.
Oj, weź.
Zaznaczyłem trasę o najbardziej optymalnej stabilności sieci. Trzymaj się jej, to złapiemy silny sygnał.
No to lecimy.
Dobra. Sieć lokalna podłączona. Nowe zgłoszenie.
Widzę. Już lecę.
O, jak to zapieprza, widzicie to? Jak to był ten wyskok? Nie. A bo tu nie mogę, mogę z ziemi ten wyskok zrobić taki. Dobra, i co tutaj? Chyba też kradnę broń.
Spider-Man jest w klubie strzeleckim. Musimy zdążyć, zanim tu dotrze.
Hej! Pomóc wam?
Naciskaj szybko R1, aby użyć wyrzutni sieci.
Zgubiliście kluczyki, a niedaleko jest ślusarz. Aż tylu gości do jednego opancerzonego wozu? Lekka przesada. A może tak zamiast kraść moglibyście, no nie wiem, ratować ludzi?
Jesiony pająk! Moje ulubione!
Wykonaj idealny unik, gdy twój pajęczy zmysł zmieni kolor na czerwony, aby uniknąć trafienia, automatycznie strzelić siecią napastnika.
To tutaj! Nie! Dawaj, pająku!
Jeszcze ten? Ten się liczy? No właśnie.
Micho, jesteś cały?
Tak, mamo. A ty?
Si. Jestem w centrum. Pomagam Glory Feast. A spotkałeś się z panem Sumidą?
Nie.
O czym rozmawialiście?
Bang.
Spider-Man nie da ci przepustki na studia.
I bang.
Dam radę, mamo. Obiecuję. Muszę lecieć.
No i mamy to. A nie, jeszcze są kolejni.
Spory. A mógłbym teraz być na fizyce. Uczyć się o równaniach abstrakcyjnych i sytuacjach hipotetycznych.
A dobra, dobra, kumam.
Chyba wolę takie lekcje fizyki.
Zastrzelić pająka!
Zła rada! Nie idzie wam zbyt dobrze. Jak potrzebujecie porad, to znam dobrego doradcę zawodowego.
Dobra, czyli te jakby takie silne uderzenia, ten jadowity cios działa na takich właśnie, no, bym powiedział większych przeciwników.
Okej, apka w końcu działa. Obczaj ją.
Aby otworzyć aplikację.
Uuu, niezła robota.
Przyszło nowe zgłoszenie.
Uwięzienie w wieżowcu. Dobra, wybierz. Gdzie my to mamy? Niedaleko.
Ganki, dobra robota z tą łapką. Pomoże wielu ludziom.
Dzięki.
Miles, ogarnijmy ostatnie zgłoszenia i wracajmy do szkoły.
Spidermani odnieśli zwycięstwo.
Dobra, jesteśmy.
Spidermanie! Pomóż nam!
Jakiś kryształ przebił się przez ścianę i uszkodził rurę z gazem!
Kryształ? Sprawdzę to.
Może tutaj. A ciekawe. To nie jest to, co ten Sandman miał na głowie? Czy tam w głowie? No właśnie.
Nie dowaliliśmy ci przed chwilą! Wciąż tu jesteś, Marko?
Miles, tu MJ. Tak tylko dzwonię.
Chyba znowu walczę z Sandmanem. Tak szybko uciekł?
Nie, jestem na tratwie, widzę go. Ja pogadam z jego lekarzami.
O kurde.
Dobra, teraz mnie wkurzyliście.
Dobra, rozmawiałam z lekarzami. Masz koło siebie jakiś piaskowy kryształ?
Tak.
Świetnie. Lekarze mówią, że umysł Marko jest roztrzaskany, dosłownie na kawałki.
Porąbane! Dlaczego ci piaskowi kolesie mnie atakują?
Pewnie cząstki jego podświadomości próbują chronić zawartości kryształu. Ale słuchaj, mówią, że jeśli znajdziesz wszystkie elementy, mógłbyś go uzdrowić.
Bycie piaskoludem wydaje się skomplikowane.
Uzdrowić Marko? No brzmi jak plan.
Okej, Marko. Czego chroniła twoja podświadomość?
Byłem przy tobie, a po chwili już cię nie było.
Ciekawe.
Gadający kryształ. Okej. Chyba jest w nim fragment pamięci Marko. MJ mówiła, że w mieście jest więcej takich kryształów. Muszę ich wypatrywać.
Dobra.
Hej, zajmiesz się ostatnim zgłoszeniem? Jakiś VIP utknął w limuzynie.
Pasażera z limuzyny. Dobra, no to lecimy. 900 metrów to niedaleko. To akurat. Tylko czy my możemy wyjść tędy? Okienkiem? Nie, nie możemy wyjść okienkiem. Gdzie my tu możemy wyjść? Tędy.
Ganke! Jest jeszcze pan Sumida?
Tak, Hailey z nim teraz rozmawia. Próbuję go dla ciebie przytrzymać.
Super! Mam nadzieję, że mi podpowie, co napisać w podaniu na studia.
Jeszcze go nie napisałeś? Wiesz, ja się już dostałem na ESU, więc mógłbym ci pomóc.
Nie! Już i tak wiele robisz. Poza tym, gdybym się tam dostał dzięki tobie, ciągle byś o tym gadał.
Masz rację.
Ta noc się nie kończy.
Okej.
Hej! Odsuńcie się od limuzyny!
A! To pająk! Brać go!
Paparazzi sami w sobie są źli, a co dopiero uzbrojeni! Jesteście najgorsi, wiecie? Nie możemy pozwolić ludziom być ludźmi!
W powietrzu przytrzymaj... Co? W powietrzu przycięcie? A, okej.
Patrzcie! Latający pająk! Ach, to pająk się, Spidermanie!
Dobra, i to jest chyba ta limuzyna.
Sprawdźmy, co z tym człowiekiem w limuzynie.
A, tu jest, faktycznie. Nie. No i co? O.
J. Jonah Jameson.
Powiem Spidermanowi. Okej, panie Jameson, zabiorę pana do szpitala.
Albo my możemy z człowiekiem tak latać, a ciekawe, czy te skrzydła działają z tym.
Spidermanie, musisz zobaczyć, kto był tym typem w limuzynie.
Już nie mogę się doczekać.
Wątpię w sumie.
Zamykam hydrant i lecę.
Panie Jameson, tu Spiderman! Słyszy pan?
Lecę! Po twojej lewej!
Spidermanie, zobacz, kto to jest!
Spider-Man!
Jonah, słoneczko! Wszystko okej?
Pomocy! Zostałem porwany!
Co? Nie, ja... Typie, ja ci pomagam!
Robić zdjęcia! Popularny dziennikarz porwany przez zbirów!
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią. Bądź miły dla lekarzy.
O, porwali mnie! Ja się nie zgadzam! Maniacy! Otaczają mnie maniacy! Ale J. Jonah Jameson nigdzie się nie wybiera, słyszycie? Nigdzie się nie wybieram! Zaraz, dokąd to? Dokąd jedziemy?
Widzicie, pomóc człowiekowi to jeszcze nie.
Panie Parker, gdzie pan jest?
Pani dyrektor, no tak, to ja, Peter Parker. Przepraszam, coś mi wypadło i niedługo będę na miejscu.
Jeśli nie zobaczę tu pana za 10 sekund, to...
O nie, zasięg, wkrótce.
<laughs>
Nie wierzę, że to zrobiłem.
Gdzie jest pan Sumida?
O, właśnie poszedł. Powiedział coś o jakimś urlopie?
Co? To wspaniale, Hailey.
I kiedy cię nie było, dowiedziałem się, że dostałem stypendium Rand.
Poważnie?
Ta.
O, stary, lepiej być nie może. O, tyle dobrych wiadomości. Sporo mnie omija.
O rany. Nie chcę na to patrzeć. Ale nie mogę oderwać wzroku.
No ale to jest ciekawe.
Pani dyrektor.
Tak. Patrzcie, kto postanowił się pojawić.
Ja wiem, to wygląda okropnie.
Wygląda?
Bardzo, bardzo przepraszam, ja...
Tu chodzi o coś więcej.
Wiem, ja wiem. I naprawdę nie zrobiłem tego celowo i to się nigdy nie powtórzy.
To jest niedorzeczne. Wystarczy już tego.
Nie, proszę.
Dość tych wymówek. Pana zadaniem jest chronić uczniów, a nie ich opuszczać. Żegnam.
Ajajaj. To mogła już mu od razu powiedzieć. A nie, żeby jeszcze go ściągać specjalnie do szkoły.
Wam, Spidermanom, musi być ciężko utrzymać normalną robotę. Ale ty to na pewno dasz sobie radę.
No ciekawe się dzieje. Ciekawe się dzieje, moi drodzy. Zdobyliśmy 700 punktów doświadczenia.
Hej, przykro mi z powodu twojej Jakby co, nie byłeś moim najgorszym nauczycielem.
Nie wiem, czy nam starczy na jeszcze na jakąś umiejętność. Starczy nam. Dobra, to wejdźmy sobie jeszcze.
Mogę to
Punkt umiejętności. Mamy jeden poziom. I co my tu możemy ulepszyć? Ulepszyliśmy Petera. I czy my chcemy dalej Petera ulepszać, czy będziemy ulepszać po jednym dla każdego ze Spider-Manów? Co my tu mamy? Jadowity sprint. To mnie bardziej ciekawi w sumie, ale dobra. Ulepszę sobie Milesa. Niechaj nam będzie. Tutaj mamy później już dla tych obu. Okej, tutaj mamy zbyt drogie gadżety. Czy my coś za gadżety możemy zrobić? No nie możemy. Dobra, moi drodzy.
Piszesz do szyi?
W tym odcinku to byłoby na tyle.
Słuchaj, w New York Bulletin przyjmują teraz zdjęcia od czytelników.
Mamy podobną długość odcinka co do pierwszego, więc mam nadzieję, że się będziecie cieszyć w miarę możliwości.
Wczoraj wysłałem swoje. Kokosów z tego nie ma, ale zawsze coś.
To gazeta Robiego Robertsona.
Oczywiście, jeżeli macie jakieś sugestie związane z czasem odcinka, że na przykład chcielibyście mieć
Pracowaliśmy kiedyś razem w biurze. Dzięki, Miles.
Nie ma sprawy.
nieco krótszy odcinek, albo i nawet nieco dłuższy, dajcie znać o tym w komentarzu, bo to tak naprawdę jestem w stanie tylko pod
Sam może wyślę mu jeszcze kilka fotek, jak znajdę czas.
Pokaż mi Nowy Jork.
was dostosować, nie? Dla mnie gdzieś tam średnia to jest około tam 25-30 minut, myślę, na Spidermana. No chyba że z jakimiś drobnymi wyjątkami, ale generalnie postaram się do was dostosować. Trzymajcie się, moi drodzy, dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego.